Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie
I to za darmo, tak? Cholerni idealiści, psujecie rynek.
w kolejnym odcinku. Dobra, to jakiś niedokończony wątek, już mniejsza o to.
Od dłuższego czasu wyciągnij broń.
Aha, bo to ty, okej. Okay. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Gdzie sobie z utopcami zawalczymy. Kurde, baba była na siedemnastym dosyć spora. Dosyć spory poziom znaczy. I tu mi się chyba coś zbagowało, co ciekawe.
Oczywiście. Co? Co?
Nie ma tu zadanka, co ciekawe, żadnego znaczonego. A my idziemy za tym tym. Nie wiem, czy też mi się nie zbagowało, że zadanka żadnego nie ma? Tak powinno być. Ale w każdym razie, co ja chciałem powiedzieć? A, ty już wyciągasz tam, okej. Jesteśmy... Dobra, to niby nie jest żadne zadanko, ale to będzie ciekawy wątek, więc zapraszam was serdecznie na ten odcinek. Bo jeśli ja, jeśli ja, powtarzam, jeśli ja dobrze kojarzę to zadanko, mniej wie, a powiedzmy, że mniej więcej tam kojarzę, jaki jest finał tego,
Jakie są rokowania? Tylko mów wprost.
to jedno z lepszych zadań przed nami.
Rany się zagoją, ale nie wiem, co będzie z głosem. Rozumiesz pewnie, że dla trubadurki to straszny cios, taki, po którym można stracić chęć do życia.
Możesz na to jakoś zaradzić?
Na to może zaradzić tylko twój przyjaciel, Jaskier.
No ale właśnie tak chciałem powiedzieć, że takie afery kryminalne, czyli poszukiwanie sprawcy tego przyczyny, no zawsze są, jeśli się dobrze zrobi, to naprawdę może być ciekawie, no nie? I jeśli ja dobrze kojarzę, to Redzi dobrze zadanko zrobili. Więc no też taki odcinek przed nami, których mogę was serdecznie zaprosić. I z zaciekawieniem też oglądać, bo co, szczegółów nie pamiętam, tylko ogólnie jak to się chyba kończy pamiętam mniej więcej. A teraz idziemy do krematorium, przypominam.
Jesteśmy na miejscu.
O!
Chodź, im szybciej się uwiniemy, tym lepiej.
Śmiertelne grzechy, dobra.
Bo? Śpieszysz się gdzieś?
Ktoś może nam przeszkodzić, na przykład koroner albo wielebny Nataniel Pastodi. Dobra, szukamy trupa krasnoludzkiego cieśli.
Zgrubienia na palcach, trociny w ubranie lepkie od żywicy.
Ty już? Nie wiem, czy dobrze, że nie pozwiedzaliśmy tu.
Mam nadzieję, że nie robi ci się słabo na widok krwi.
Nie robi, zaczynaj sekcję.
Ej, bo ja nie wiedziałem, że ja go tu znajdę szczerze, tego nie pamiętałem. Dobra, lecimy po kolei.
Przyjrzyjmy się jego głowie. Włosy śmierdzą spalenizną, jakby był w pożarze.
Coś jeszcze przykuwa twoją uwagę? Poza tym, że wydłubano mu oczy?
O, i to jeszcze można bardziej...
Dobrze widzę, że w oczodołach są ślady poparzeń?
Tak, jest jakiś szary pył. Popiół, bardzo drobny.
Morderca wydłubał mu oczy i wsadził do środka rozżarzone węgle.
Na to wygląda. I patrząc na rany, wychodzi na to, że cieśla jeszcze żył, kiedy to się stało.
Obejrzyjmy usta. Poparzenia, bąble.
Jak u Priscilli.
Wszystko się zgadza.
Widzisz, na krtani jest nacięcie.
Faktycznie, tak cienkie, że trudno je dostrzec.
Zrobiono je małym, bardzo ostrym narzędziem. Skalpelem?
Tylko po co? Rana jest za mała, żeby spowodować wykrwawienie. Ale są też ślady obrzęku. Morderca, on chyba wykonał tracheotomię, żeby ofiara nie umarła za wcześnie.
Co to jest to, to chomiak, byś mi powiedział, ale widzę, że tego nie mogę prze... Yy, nie mogę tego ten...
Obejrzyjmy tu.
Wypytać o to. Niestety nie wiem.
Co my tu mamy? Głęboka rana z lewej strony klatki piersiowej i blizna biegnąca przez brzuch.
Obejrzyjmy tę ranę. Rzeczywiście serce zostało wyrwane, a rana wypalona.
Czekaj, czekaj, tu jest coś jeszcze.
O jest, dobrze, że my tego nie widzimy. Co to?
Jajo jakiegoś płaza. Salamandry? Nadpalone, ale w całości.
Miałem na studiach zajęcia z herpetologii i nie przypominam sobie, żeby płazy składały jaja w trupach. Więc albo profesor Cochran się głęboko mylił, albo to sprawka naszego mordercy.
No proszę, patrzcie, jaką ciekawą rzecz znaleźliśmy.
Zwróćmy uwagę na rana jest długa i cienka, od cięcia, ale krawędzie poszarpane.
To bez znaczenia. Zobacz, brak opuchlizny, sińców, stara sprawa, pewnie wypadek przy pracy.
Otwórz jamę brzuszną.
Nie, czemu?
Uprzedzam, będzie mocno śmierdzieć zgnilizną.
Walczyłem kiedyś po pas w gównie z zełglem, więc wątpię by... Chwila, chwila. Co to za zapach?
Formalina. Nowinka medyczna. W małych stężeniach znakomicie konserwuje tkanki zwierzęce. W dużych niszczy je. Jak kwas.
To tłumaczy, czemu nie czuć rozkładu. I skąd się biorą poparzenia gardła i przełyku.
No dobra, ile tam jeszcze? Ze trzy części mamy, nie? Jeszcze?
No patrzcie, takie sprawdzenie.
Obejrzyjmy dłonie.
Niczym...
Te pręgi to ślady po sznurze, prawda? Związano go.
Tego bym się spodziewał. Nikt by nie wysiedział takich tortur bez więzów.
Mówisz z doświadczenia?
Z doświadczenia ofiary. Rok życia spędziłem w lochach Tretogolu. Ale to długa historia.
Więc może innym razem. Widzisz ten odcisk? Nosił pierścień, ale ktoś mu go zdjął.
O, to już tyle, okej. A, to może już teraz...
Widzisz coś ciekawego na nogach?
Kostka prawej stopy jest spuchnięta, a paznokcie połamane. Musiał bardzo mocno coś kopnąć. Tuż przed tym, jak kopnął w kalendarz.
No bardzo śmieszne.
Nie wiem, czy to dobry moment na żarty.
Wybacz, my lekarze mamy trochę inną wrażliwość.
No w sumie jak się codziennie...
I słabe poczucie humoru. Chcę obejrzeć jego genitalia.
<laughs> Ale ja nie chcę, po co to wybierałem?
Wątpię, żeby miały coś wspólnego ze sprawą.
<laughs> Nie, czemu ja na to?
Przekonajmy się. Ściągaj mu spodnie i... Cholera.
Raczej kiła. Wczesna faza, nie ma przerzutów.
To może mieć jakiś związek?
Tylko jako motywacja dla zabójcy.
Starczy. Wiem już dość.
Ja w sumie nic nie jem na przykład.
W takim razie mnie oświeć, bo ja wciąż nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jaki był motyw?
Wybacz, ale na razie wolę nie dzielić się wnioskami.
Bo ja ich nie mam w sumie, więc...
Rozumiem dobro śledztwa. Ale powiesz chociaż, co zamierzasz dalej?
Warto byłoby jeszcze zbadać ten trop. Wiesz, jak on miał na imię?
Fabian Meyer. A ja jestem Hubert Reik, koroner. Przyszedłem wykonać autopsję, ale widzę, że mnie wyręczyłeś, Joachimie. Jak zawsze pchasz się gdzie nie trzeba i wciągasz w kłopoty innych. Kto to jest?
Student z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mam do ciebie parę pytań.
Dobrze, mów tylko prędko, bo wielebny Nataniel przyszedł właśnie z wizytacją. Zaraz tu będzie.
Starzy znajomi?
Hubert uczył mnie podstaw medycyny dawno temu.
I nie dość dobrze, bo pewnych prawideł do tej pory sobie nie przyswoiłeś. Na przykład, że rolą lekarza jest leczyć.
A takich lekarzy, co zbawiają świat, ja szanuję.
Nic się nie zmieniłeś.
Pomagają przynajmniej.
To komplement?
Raczej stwierdzenie faktu. Trzydzieści lat i nic się nie zmieniło.
<laughs> Szczerze mówiąc, to ten młodziej wygląda niż nasz, nasz znajomy doktorek ten tutaj.
Gdzie znaleziono ciało tego cieśli? To ważne.
Prowadzicie śledztwo? Ekscytujące. Zginął we własnym warsztacie na południe od rynku. To tuż obok bramy do Zamurza, gdzie napadnięto tę biedną trubadurkę. Całe miasto o tym huczy. Wracając do cieśli. Ciało przyniósł nasz zbieracz zwłok, Eustachy. Możecie z nim porozmawiać. Widziałem go tu zaraz za rogiem koło... O, witam waszą wielebność.
Co to za ludzie? Powiedziałem chyba wyraźnie, nikogo nie wpuszczać pod żadnym pozorem.
Yy, wiem, ale przyjaciele zmarłego chcą odebrać ciało.
Nie ma mowy, wyprowadzić ich natychmiast!
Jak wasza wielebność sobie życzy. Panowie, proszę za mną. Wyjdziecie inną drogą.
Czemu nas kryłeś?
Kryłem siebie. Gdyby wielebny Nataniel dowiedział się, że ktoś wlazł do kostnicy i pociął trupy bez jego pozwolenia, miałbym kłopoty. Ale o tym nie pomyślałeś, Joachimie, prawda? Jak zwykle. No, ale może nie pochwalam waszej samowoli, ale też mi zależy, żeby ten morderca skończył na stryczku. Więc jeśli pojawią się jakieś nowe informacje w tej sprawie, odezwę się.
Mhm, dzięki.
Coś mu nie za bardzo ufa nasz doktorek, co? Taką fajną latarkę ma, taką <laughs> latarnię, w sensie taką świeczkę tam mu świeci. <laughs>
Ten Nataniel, co to za jeden?
Szuja. Jak każdy, kto nosi szaty wiecznego ognia.
Jak słyszycie tą muzyczkę w tle, co teraz leci, to wiecie, że ciekawe zadanko będzie.
Większość jest szujami, zanim je zobaczy.
Już się robi tajemniczo, a ja tego nie pamiętam.
To by się zgadzało. Przed wstąpieniem do kościoła Nataniel był katem.
Tylko pamiętam, kto był tym.
Szczególnie lubował się w torturach kobiet. Potem hierarcha Hemmelfart mianował go nadzorcą kostnicy.
Tacy zostają tym.
Pośredniczy w kontaktach ze strażą, nadzoruje kremację, odprawia nabożeństwa pogrzebowe w świątyni na wyspie i tak dalej.
Masakra.
Mm, marzenie, nie praca. Mogłeś powiedzieć, że znasz koronera. Może byśmy sobie oszczędzili wycieczki przez kanały.
Znam i dlatego go unikam. Tyle w tym temacie.
Dobra, nie będę naciskał też.
Nie naciskam.
Dziękuję, nie chodzi o to, że coś ukrywam. To po prostu stara rana i niezagojona. To co teraz zrobisz?
Tropów jest wiele. Warsztat tego cieśli, zbieracz ciał, który go znalazł. Zaułek, gdzie napadnięto na Priscillę. Mam co robić.
Ja też, tyle że w szpitalu, muszę tam wracać. Ale trzymam za ciebie.
W Wiedźminie jeden był też taki ciekawy wątek.
A ja mam na ciebie oko.
Nie wiem, czy mogę spoilerować. Gdzie mieliśmy też, kurde, nie do końca pa- Okej, mamy całkiem sporo tego. O, tu jest gdzieś teraz, dobra. Czekajcie, nie, tędy. Wybacz, stary. Znajdź zbieracza zwłok Eustachego.
Cholerne bandziory. Strach na ulicę wyjść.
Eustachy? Zbieracz zwłok?
Po czym poznałeś?
Szósty zmysł. To ty przyniosłeś do kostnicy ciało Fabiana Mejera, zgadza się?
Eee, Fabiana? A, ta, pamiętam. Jeden z tych bez oczu i serca, nie? Mieszka też nie miał.
Jeden z tych? Było więcej takich ofiar?
A było, było. Żebracy, bezdomne dzieciaki, uliczne kurwy. Pamiętam, jedna była taka gruba, że musiałem ją pokroić na kawałki, bo nie mieściła się do taczki. Wołali ją śliska lożka, bo...
Bez szczegółów.
Pewne rzeczy lepiej zostawić domysłowi. Co się z nią stało?
Jak to co? Wielebny Nataniel kazał ją spalić. Wszystkie kawałeczki. Oj, żal było, żal.
Żal? Czemu? Zresztą nieważne. Pewne rzeczy naprawdę lepiej zostawić domysłowi. Przeszukałeś Fabiana?
No rzuciłem okiem, co ma po kieszeniach, żeby się nie zmarnowało.
Mówiąc wprost, okradasz trupy.
Mówiąc wprost, chuj ci do tego. Co, podatki będziesz mi naliczał? Paszą won, mutant!
Ej, kolego.
Mów, co przy nim znalazłeś.
Tak, jak sobie życzycie. O, drobiazgi. Pierścionek ze szklanym oczkiem, drobniaki i jakiś liścik. No, patrz. No, dobry pergamin, cielęca skóra. Zetrę litery i sprzedam jak nówkę.
Ojej, to pozwól, że liścik to jednak ja wezmę.
To ludzka skóra.
Aha.
Priscilla. Imię kolejnej ofiary. Gdybyś oddał ten list, komu należy, może nic by jej nie było.
A mnie akurat obchodzi, co się stało jakiejś preszczyli. Mało to bab w mieście.
Dobra, zejdź mi z oczu, stary, lepiej.
Zejdź mi z oczu, ale już.
Nie będziemy sobie też ten... Nie w ten sposób rozwiązujemy problemy. Znaczy, w niektórych przypadkach akurat w ten sposób, ale nie... Pozwolę sobie nie w tym. Co za czerwone? E? Coś się chyba zbugowało, co? A to nie wiem, czy to z kanału się nie zbugowało.
Przecie to jasne jak wieczny ogień.
No ale się robi nam ciekawy, co? Jakiś liść... A dostałem w ogóle ten liścik? Dostałem. Nie, to nie to. Aha, bo to scenariusz, właśnie. To nie dostałem. Albo po prostu nie mogę przeczytać. Dobra, nieważne. To nie przejdę? Nie. Tędy. Yy, na pewno ten nie przejdę? Czekajcie. Aha, bo po prostu zapukać.
Jest tam kto?
Won, bo psami poszczuję! Czarny! Strzyga! To pana!
Spokojnie. Chodzi o Fabiana Mejera. Szukam jego mordercy.
A, chyba że tak. Siad, głupie kundle, spokój! No, wchodź pan. Tylko powoli, bo jeszcze pogryzą.
Urocze zwierzęta.
Pan chyba żartujesz. Sam się bydlaków boję. No ale lepszy pies, choć szczeka od złego człowieka.
Masz kogoś konkretnego na myśli?
No raczej, sukinsyna, który załatwił Fabiana. Jak tylko zabrali stąd ciało, poszedłem do kolegi, co hoduje psy do walki i kupiłem te dwa kundle. Sporo mnie to kosztowało srebra, ale przynajmniej śpię spokojnie.
Z kim mam przyjemność?
Z bratem nieboszczyka. Gus mnie wołają. Prowadziliśmy razem warsztat Meyer i Meyer.
Mhm. Teraz będzie po prostu Meyer.
Teraz, panie, to będzie likwidacja. Jak tylko znajdę kupca na tę budę, wracam do Mahakamu. Zawsze bliżej rodziny, czy tego, co z niej zostało. No, to co chcecie wiedzieć o Fabianie?
Powiedz, co wiesz o morderstwie, po kolei i ze szczegółami.
To było tak. Wracam z robót w Oxenfurcie i widzę nad miastem słup dymu. No, myślę, znowu przegapię, jak palą jakąś babeczkę, szlag by to. Ale to nie na rynku był ogień, tylko u nas. Widzisz te ślady sadzy? Tam się paliły nasze rzeźby. Ludzie zlecili się do pożaru i znaleźli Fabiana o tu obok. Jak dotarłem, już go ładowali na wózek.
Rozmawiałeś z sąsiadami? Widzieli wcześniej coś podejrzanego? Coś słyszeli?
Mówili, że nie, a nawet jakby słyszeli, to i tak by nie pomogli. W Novigradzie ludzie przejdą obok krwawiącego dziecka na ulicy, żeby trzewików nie pobrudzić. To co ich obchodzi byle krasnolud?
Twój brat miał jakichś wrogów?
Dobra, to jeszcze popytajmy.
Ktoś go nie lubił? Groził mu?
Nie, to on raczej groził takiej jednej. Fabian był dobry krasnolud, fachura jakich mało. Ale i straszny kurwiarz, co odłożyliśmy pieniędzy, mówiłem, kupmy nowe narzędzia dobrego drewna, ale nie brał mieszek i jazda na dziwki. Potem chodził za taką jedną, wołał, to przez ciebie trefna suko ludzka szmato i inne takie bezeceństwa. Ale o co im się rozchodziło, to nie wiem, może się zakochał.
Wiesz, gdzie ją znajdę? Tę trefną?
Na cmentarzu. Umarła parę dni temu, ale spokojnie, w łóżku jej Alfons mówił, że na grypę.
No dobra.
Dobra, dość gadania.
Trzeba sprawdzić tu coś.
Muszę się tu rozejrzeć.
A proszę, tylko nie drażnijcie psów.
Krew?
Plamki krwi.
Tu właśnie leżał Fabian, jak go znaleźli.
Nie zobaczę tego? No czekajcie, bo tu go ciągnęli, tak?
Morderca ciągnął tędy coś ciężkiego. Rzeźbę albo ciało.
Chyba, że, chyba, że mogę to pod...
Tak?
O.
Mogę wejść do warsztatu?
Nie zaglądałem tam, odkąd... odkąd znaleźli Fabiana. No ale jak chcecie, to otworzę.
No dobra, to zobaczmy tu.
Kolejne ślady krwi. Tutaj też jest ich mało.
Uuu.
Na pewno się nie wykrwawił, chyba że ktoś pozbył się większości krwi i zostały tylko plamy.
Ludzkie, zgniłe doszczętu.
Meble powywracane. Tu ślad jak po kopnięciu.
Tu go torturował, co? Tyle, a tu?
Formalina. Wątpię, żeby to Fabian jej używał. Mm, nie ma tu nic ciekawego.
Co to chyba tyle, co? Jeszcze tu coś. Czyżby liścik? Okej. No chodźmy do ostatniego miejsca wobec tego.
Ej, Wiedźminie, koroner was wzywa, jest kolejna ofiara. Kazał przekazać, że główne drzwi będą dla was otwarte i że macie przyjść jak najszybciej.
Hej, przystojniaczku.
Koksownik? O tej porze roku?
Okej.
Mm, znam ten zapach. Formalina.
Znowu.
Ludzka. Może Priscilli.
Tej siostra, to on?
Brać go!
Co jest?
Skąd mam wiedzieć? Zobaczymy, co zrobi.
Sarżnąć od mięsa! Buzia!
Czekajcie, ja mogę na nich użyć, czy nie? Nie mogę. Kurde, wy jesteście na szesnastym, no. Jeszcze was trójka jest. Kurde, muszę uważać, czekajcie. O szlak! Tego się nie spodziewałem, to już używam. To jest czterdzieści, może być czterdzieści.
Flaki ci wypruje parszywcu.
No już, kurde, z trójką to, to dosyć się pomęczę, powiem wam. Czwórką? O, masz.
Śmierć za śmierć! No to się wjebałeś!
Nie, dwójką.
Zajdźcie go od tylca!
Dobra, już. No, lepiej trójka niż ten. No i dobra, jakoś, jak, ja, jakoś w miarę poszło, no ale... Okej.
Myślisz, że i mnie oprawisz?
Takiego zboczeńcu! Dziwki potrafią się bić, o!
Spokojnie, nie zrobię ci krzywdy. Co tu robisz?
Zemsty szukam. No co się gapisz? Nie słyszałeś, że zabójca zawsze wraca na miejsce zbrodni? To zaczailiśmy się z braciszkami, żeby go powitać. Za Priscillę. Prawie ją zamęczył, sukinsyn.
Wiem, przyszedłem tu, bo szukam jego śladów i ludzi, którzy mogą coś wiedzieć.
Ja tam niewiele wiem, ale co wiem, to powiem.
Priscilla była twoją przyjaciółką?
Przyjaciółką. Nie, ale widziała we mnie więcej niż tylko głupią kurwę, a to już coś. Zamierzałam skończyć z burdelami, znaleźć jakieś przyzwoite zajęcie. Ale nikt mnie nie chciał. Ani na praczkę, ani na służkę, ani na kucharkę. Jakbym jakiś trąd miała. A Priscilla? Ona była inna. Miałam zagrać w jej sztuce, wiesz. Inne aktory się bały, bo tam jakieś żarty z wiecznego ognia były. Świszcząca Zocha na scenie, wyobrażasz to sobie? No, ale koniec marzeń. Wracam pod latarnię.
Przykro mi.
Można mieć gorszą robotę. Przynajmniej tak sobie mówię.
Wiesz, że Priscilla nie była jedyną ofiarą?
O, kochanieńki, pewnie, że wiem. To się nie zaczęło wczoraj. Inni już tak ginęli. Żebrasy, dziewczynki, sieroty. No ale kto by się nimi przejmował, nie? Ludzkie śmieci. Tak o nas mówią strażnicy.
Pamiętasz imiona tych ludzi?
Oni nie mieli imion. Łysy, kudłaty, rybka. Takich wołali. Nie mieli rodziny ani przyjaciół. I dawno ich już spalili.
Dobra, bywaj.
Na razie. Muszę się jeszcze rozejrzeć. Nie przeszkadzajcie już, jeśli można prosić.
Pewnie staniemy grzecznie z boku, tylko powiedzcie, jak się tu czegoś dowiecie.
Dobra, to czekajcie, to jeszcze raz.
Męska stopa. To mógł być morderca. Nacisk na piętę. Cofał się.
Okej, zatroskany.
Ze strachu taki blady jesteś?
No dobra, to chodźmy do tego koronera. Pewnie, bez, pewnie nas będzie pytał, co? Ja w sumie to dalej niewiele wiem.
No a jak było z tym?
Gdzie, że w tych listach nie ma jakiejś takiej wielkiej wskazówki co do tego, kto to jest. Znaczy podejrzewam, że co sprytni to już mają tam tropy w głowie, ale ja nie mam obecnie. Powiem szczerze. Górę? Aha, że ten, okej.
Wejdźcie, panie Wiedźmin.
Dzięki.
O, Geralt, tak? Dobrze, że jesteś. Czekałem na ciebie z sekcją.
Miły gest, zwłaszcza że nie wydawałeś się zachwycony moją poprzednią wizytą.
Postawiłeś się niezapowiedzianej w wątpliwym towarzystwie, a do tego miałem na głowie wielebnego Nataniela. Teraz nasz duchowy opiekun wyjechał za miasto w jakichś interesach. Wiem już, kim jesteś i jaki cel ci przyświeca, więc z przyjemnością pomogę w śledztwie.
Swoją drogą, czemu jesteś skłócony z von Gracem?
Bo wylądował przeze mnie w więzieniu. Widzisz, Joachim przewodził w tysiąc dwieście czterdziestym drugim studenckim protestom.
No, przynajmniej ten nam opowie.
Brutalnym i nierozsądnym. Zaczęli ginąć ludzie, Wiedźminie. Tych, co nie chcieli wolności, równości i braterstwa, znajdowano czasem w rynsztoku, z gardłem poderżniętym od ucha do ucha, z chirurgiczną precyzją. Joachim był moim ulubionym studentem, ale musiałem coś zrobić, więc doniosłem. Potem sam odszedłem z uniwersytetu i zacząłem pracę w kostnicy, gdzie nikogo nie obchodzi moja przeszłość. A Joachim... Ironia losu. Po latach został kierownikiem zakładu, który stworzyłem.
No to też zauważyłem.
Ile von Gratz ma lat? Pięćdziesiąt? Sześćdziesiąt?
pięćdziesiąt trzy, zdaje się. Czemu pytasz?
Młodo wyglądasz jak na jego nauczyciela.
Nic dziwnego. Od lat siedzę w ciemności, chłodzie, w oparach różnych balsamów i środków konserwujących. Słowem, pracując z trupami, żyje się dłużej.
Ja też na to zwróciłem właśnie uwagę. Strasznie młodo jak na jego nauczyciel.
Kto zginął tym razem?
Joris Aquinus, wykładowca teologii Akademii Oksenfurckiej. Znaleziono go dziś rano w mieszkaniu na katafalku ułożonym z książek.
Jakieś konkretne tytuły?
Zdaje się, że wszystkie woluminy traktowały o wiecznym ogniu i były krytyczne wobec jego doktryn.
Tak, w Novigradzie to grzech śmiertelny. Nie układa ci się z Natanielem.
Jest bardzo mało ludzi, którym się z nim układa. To okrutny i porywczy człowiek. Raz wpadł tu, złapał za skalpel, który właśnie dezynfekowałem w ogniu i przejechał mi nim po plecach do kości, bo zapomniałem zamknąć magazyn na kłódkę. Ciężko polubić kogoś takiego, prawda?
Zacznijmy sekcję.
Chętnie. Obrażenia wskazują na stały modus operandi. Ofiara została skrępowana i napojona formaliną. Następnie sprawca usunął oczy, w ich miejsce włożył żarzące się węgle, by wreszcie otworzyć klatkę piersiową i... A to co? Pergamin? Z ludzkiej skóry.
To wiadomość od mordercy.
Oho.
Imię kolejnej ofiary.
Patrycja Wegelbud.
O kurde.
Znasz ją?
Tak, byłem nawet w jej posiadłości razem z... Muszę do niej jechać. Teraz.
Idź do rezydencji Wegelbuldów, tylko nam trochę jeszcze... Trochę się obawiam, że nam to jeszcze zadanko zejdzie. I nie wiem, czy ja bym nie przerwał. Czekajcie, gdzie jest wyjście do jasnej ciasnej? Tędy. Tędy? A tędy faktycznie.
Do następnego, waszmości.
Następnego, ale ja chyba faktycznie przerwię. Przepraszam, że wam przerywam tak zadanko, ale jeśli ja dobrze kojarzę, to jeszcze tu trochę pogramy. Więc nie chcę też robić takiego długiego odcinka, więc po prostu podzielę. Nawet myślę, że ja podzielę po prostu zadanie na dwa odcinki, bo tak mi się wydaje, że nam jeszcze następny zajdzie z nim. Jeśli ja dobrze pamięcią sięgną. No nic, zobaczymy. Trzymajcie się po prostu do następnego odcinka. Cześć!